Zegarek po dziadku nigdy nie działał. Otwierałem go setki razy. Mechanizm martwy. Ale był piękny, więc nosiłem go jak talizman. Kilka dni temu coś się zmieniło. Zegarek zaczął tykać. Dokładnie o 15:17. O tej samej godzinie w wiadomościach podano informację o wypadku. Autobus zginął w przepaści. 23 ofiary. Następnego dnia znów 15:17. Kolejna tragedia. Wczoraj zegarek zaczął tykać o 12:03. Zgasiłem telewizor. Zamknąłem drzwi. Jest 12:01. Lubisz takie historie? Uważaj. One lubią ciebie. Kliknij subskrybuj.